Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Sławek. W jednym z ostatnich filmików Bartosz postawił tezę, że zawodnicy z Andersa Żywiec postawili milowy krok do przodu, kończąc miniony sezon. On jeszcze co prawda się nie skończył, niemniej prawie wszystko jest już pozapinane na ostatni guzik. Okazuje się, że z zaskoczeniem wczoraj dowiedziałem się sam prywatnie, iż na wojewódzkich mistrzostwach ludowych zespołów sportowych zawodnicy z Andersa przywieźli grad medali, co też udowadnia tezę, którą postawił Bartosz, że zawodnicy Andersa wykonali milowy krok do przodu. Serdeczne gratulacje dla zawodników wszystkich, a dla Bartosza za pewnego rodzaju intuicję i prorocze przewidywania. Nie wiedząc, czemu taką tezę właściwie postawił, okazuje się, że była słuszna. Niemniej przed zawodnikami Andersa jeszcze Mistrzostwa Polski LZS-ów w czerwcu, dlatego po cichutku trzymajmy kciuki i życzmy powodzenia, ponieważ sezon się jeszcze jednak nie skończył. Pozdrawiam, Sławek.